Witajcie, tu znowu Vithar, a to jest oczywiście Mad Father. Kontynuujemy wątek, który rozpoczęliśmy poprzednio. Jak pamiętacie, to jest Aya, córka szalonego naukowca, który w wyniku eksperymentu sprowadził na dom coś takiego. I co? Znaleźliśmy kartkę z kodem. No i o, zamknięte. No i teraz cel to znaleźć. Znaczy save wiem, ale... A, właśnie, kartka. E, liczyłem, no to <laughs> byłoby za proste, jakby to był sam klucz. E, beczki na pierwszym piętrze na wschodzie, kandelabry w sali wejściowej. Nie, tam gdzie te potwory. Czerwone lalki w pokoju lalek i obrazy w recepcji. Czekajcie, raz. E, wiem, pewnie muszę to policzyć. I to będzie mój kod. Czyli czekają na wycieczka. Beczki na pierwszym piętrze, kandelabry przy wejściu, czerwone lalki i obrazy. Hmm, nie znam tego języka, ale kiedyś się uczyłam trochę. Zobaczymy, czy pamiętam. Ciekawe, o co jej chodzi, czy że ona jest Niemką, a to nie było po niemiecku, czy... O, zniknął ten dziwak. Jak wziąłem sobie to... O, pokój z lalkami. Idealnie. Coś tu się świeci. Yeah, kolejny gem. Ej, ale w sumie nie widzę, ile mam gemów. A na którym to wyświetlałem? Fajnie, nie wiem teraz, ile mam gemów. Lalki, dobra, liczmy je. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ich jest. No i chyba, że ta jest jeszcze czerwona. Tak detaliczna, tak, nie, tak szczegółowa, prawie nie wygląda jak lalka. Manekin? Ej, tu coś jest. Te też są czerwone. Ma przerażający uśmiech? Okej. Ta gra straszy takimi trochę bardziej dźwiękami niż czymś naprawdę strasznym. Chociaż może mnie jeszcze czymś zaskoczy. To la, jeżeli liczyć te dwie, to by było ich osiem. Czyli lalek jest osiem. Właśnie, co tu jest? Tu nic nie ma. Kandelabry chyba widziałem, że było cztery, ale zaraz się upewnimy. Tak, cztery. Dobra, patrzmy dalej. A, tu nie mogę wywołać tego, dobra.
Czyli tak. Tego jest cztery, tych świeczników, lalek jest osiem. A, w recepcji. I jeszcze beczki. Recepcja nie wiem gdzie jest, ale zobaczmy tam. Zapiszmy sobie grę. Tu wiem, że mamy już save, ok. O, dziwny facet zniknął. Co my tu mamy? O, snowball. Je, mogę wziąć królika? To go biorę ze sobą. Też kocha tatę. Super. Snowball. No, kolejna retrospekcja. O, zgubiła królika. Snowball, gdzie jesteś? Co ja zrobię? Twoja noga jest... Jesteś... Twoja... Coś jest z twoją nogą, martwię się, bla bla. O, jest jej królik. Snowball. Gdzie byłeś? Martwiłam się, że zniknąłeś. Nie mogę za tobą gonić, jak tak uciekasz. Ej, czekaj. Twoja rana uleczona. O, tatuś. Uuu. Co za problematyczny królik. Tato? Aju, spróbuj, żeby Snowball nie biegał poza twoim wzrokiem. Zrobił taki bałagan w kuchni. Ta, zeżarł całą marchewkę? Przepraszam. Snowball, nie możesz się... A, musiał, chcie, musiał, musiał chcieć spróbować tego, co Maria gotowała? O. Znalazłeś Snowballa? Tak, i wyleczyłem jego nogę. No, nawet miły z niego facet. Uleczył i królika. Dobra rzecz, tato. Dzięki tamten, bla bla. Dziękuję i tak dalej. Snowball jest członkiem rodziny. Traktuje... Jest traktowany tak dobrze jak inni. Tak. Yeah. W sumie dziwny koleś z niego. Kocha rodzinę, ale krzywdzi innych. Uratujmy ojca razem. Mam Snowballa. Teraz mam Snowball i tego, ale nie wiem za nic ile bym, gdzie bym te gemy. Jak teraz sprawdzę, ile mam gemów. A, mogę jeszcze tym zobaczyć. Tu już nic ciekawego nie znajdę. Mama. Darujmy se. Ej, czekaj, tu coś może być. Zwłoki małego ptaka. Zwłoki szczura? Okej.
A, można tutaj jeszcze. To był ten dziwny typ. Coś tu jest? Strych. E, tam się nie przedostanę. A, brakuje drabiny. Tam widzę już, że jest kolejny dżem. Coś miałem sprawdzić. Beczki na pierwszym piętrze. Serio. Chyba że to gdzieś dalej jest. Rząd garnków, roślina. Ej, czekaj, ale tu są jeszcze przejścia. Patrzymy, co jest tu. Reception. O! Znalazłem reception room. Zapiszmy. Obrazy są dwa. Czyli czekaj. cztery, osiem, dwa. Taka jest końcówka. Jeszcze beczki muszę znaleźć. Słyszałem coś. O, robi się... Ten obraz żyje? Encyklopedia wdzięku. Czy coś takiego? Nie, urok szczęścia. Czy coś tym... Czy dobrego powodzenia? No właśnie, to jest ciekawe, bo charm znaczy urok i wdzięk, więc... Chcesz z kimś szczęścia i miłości, to jak rozsądne czytać książeczkę, jak ten, ten obraz ruszył, ale widać, że to pauzuje. Mhm. Dlatego szczęśliwy urok to trik, co? Wszystko, co potrzebujesz i wszystko, co musisz mieć, to miłość. Całuj czyjeś czoło. Z miłością i powiedz błogosławieństwo. I później magicznie miej szczęście. To nie jest, czy to nie cudowne? Dobra, przetłumaczyłem to tak do bani, ale to w sumie sam ten tekst jest do bani. You want the ones good love will be happy for this, a good luck charms don't to trick. And this one thing, and this you must have, it's love. Bardzo odkrywcze. Może ma takie znaczenie puste. A co to jest? Ej, to do czegoś służy.
Może zapiszmy. Zbadamy ten obraz. Coś czuję, że coś tu się stanie. O! Co to jest? A! Pchaj, pchaj. Okej, dzieją się ciekawe rzeczy. Dobra decyzja. Dobrze, że to coś tutaj nie goni. Garnki. Łazienka. Zamknięta toaleta. Uuu, co to? Klucz do kafeterii. O! To żyje. Okej. Nie, ta lalka wcale się nie ruszała. Ona sobie po prostu przeszła korytarzem. Czy to część klątwy? Też część klątwy? Podejrzewam, że tak. Dobra. Beczki. Czekaj, jeszcze została druga strona. E, tu są beczki. East Hall. Czekaj, to są chyba te beczki, nie? No, zobaczymy. Beczki na pierwszym piętrze i na East Hall. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem ich jest. Dobra, to już mamy całe kwoty. Zamknięte. A co tu jest? O, piwnica. Coś tu jest. Tak bardzo. Co to jest? Też nie wiem, co to jest. Zaraz zobaczymy. Nie przejdę. Co mam zrobić? Spal wszystko na mojej drodze. Jak to podpalić? Hm. Nie chcę się zastanawiać nad tym. Dobra, znam liczbę beczek. Jest ich siedem. To możemy iść do sejfu. Jeszcze rzut okiem na memo. siedem beczek, cztery kandelabry, osiem lalek i dwa obrazy. Dobra.
E, siedem beczek, cztery kandelabry, osiem lalek, dwa obrazy. Coś w tym stylu, nie? O, otwarłem. Nice. Zawiera rzeczy mamy. Pachnie jak mama. Lampa. Pożyczam to, mamo. Je, mam lampę. Super. Co to? To perfumy. Okej. Kolejna retrospekcja. Wciąż jest w pracy? Mario. Coś tam cię, Mario. Doktorze. Ech. Fat hair. Gruba ona. Nie mogłem się powstrzymać. O. A ja tu jesteś. Czy ojciec nie mówił ci, żebyś nie schodziła do piwnicy? Mama? O-o. On, wiedziałem, zdradza. Ulala. Ciekawe. Nie może uwierzyć, że to jakaś wzięta z ulicy. Nie wybaczę mu. Ups. Głupia rzecz. To chyba te perfumy. Mama zwykle jest miła, ale wydawała się inna wtedy. O, ciekawe. Ciekawe dlaczego. O, odłożyła je do szafki, ale zaopiekowała się nimi to dobrze. Po wszystkim mama dost... Mimo wszystko mama dostaje na rocznicę. Jestem pewna, że kochała ojca do końca. Cóż. Wezmę to na pamiątkę. Dobrze, mamo? Hm. Co tam jeszcze? Nic? Czyli... Aha. Nic ciekawego. To ma jakiś związek z fabułą w ogóle?
Lepiej stąd iść. W sumie mam klucz do kafeterii. I chodzą mi po głowie jedne drzwi. No dokładnie te. Ten dźwięk jest troszkę niepokojący. Hmm, za tym naprawdę nikogo nie ma. Okej. Nie rusza się, ale zacznie jak nic. A nie mówiłem? A dżemów to już mi oczywiście nie wyświetla. Coś musiało się zbagować. Grę mi w ogóle wywaliło. Więc nagrywałem to któryś raz i musiało coś zbagować. Co to jest? Wściekły pies pożera żarcie. Olej? Wypełnione condiments odpadkami. O, dżem. Czemu mi nie wyświetla, ile ich mam? Co to? O, ten dywanik. O tak. Co to za drzwi? A, lampa. To jakieś beczki. Zamknięte. A to ta lampa to też jakiś przedmiot fabularny. Coś tu muszę znaleźć. Uuu, zaatakował. Lepiej tam chyba nie wracać, chociaż? Okej, nie wywołuj wilka z lasu. O, to coś tu spokojnie dalej siedzi. Hmm, nie wiem, co mam dalej robić. To jest niepokojące. Ale to dobry moment w sumie, by skończyć ten odcinek. A my widzimy się już w następnym. Do zobaczenia!